To bardzo ważne, by dziecko nie spało z rodzicami w jednym łóżku. Idealnie, jeśli śpi ono w osobnym pokoju, minimum to osobne łóżko w sytuacji, gdzie warunki lokalowe uniemożliwiają udostępnienie dziecku własnego pokoju. Żeby było jasne, mówię tutaj o codziennej rutynie. Jeśli, powiedzmy, dziecko w sobotę rano wpakuje się do łóżka rodziców, żeby się z nimi poprzytulać, to jest jak najbardziej pozytywna sprawa. Przede wszystkim chodzi tutaj o samodzielność dziecka. To jest ekstremalnie ważne, żeby ono uniezależniało się od rodziców. Jest to też bardzo istotne z perspektywy komfortu życia mamy i taty. Spanie z dzieckiem bardzo mocno ingeruje w ich życie seksualne, sprawia, że jakość ich snu jest znacznie gorsza niż w przypadku, gdyby spali sami. Im dłużej rodzice śpią z pociechą, tym bardziej ten nawyk się utrwala i tym samym z każdym dniem staje się coraz trudniejszy do zmiany. Kiedyś trzeba będzie to przerwać i tak naprawdę sprawę, która może zostać dość łatwo załatwiona dzisiaj, możesz tutaj w łatwy sposób zamienić na potężny problem, no tyle, że on dopadnie cię za parę lat. Oczywiście w wielu przypadkach przeprowadzenie dziecka do własnego łóżka, we własnym pokoju jest trudne. To normalne, że ono samo z siebie wybierze komfort i powiedzmy bezpieczeństwo, a nie pójdzie w kierunku chęci rozwoju i usamodzielniania się. I taka przeprowadzka może się też wiązać z mniejszym czy większym lękiem ze strony dziecka. Jeśli właśnie taki opór czy też lęk obserwujesz, to ja dzisiaj Ci zdradzę bardzo prosty patent, który pomoże Ci się z tym uporać. To jest rozwiązanie, które jest idealne jako takie, powiedzmy, pierwsze rozwiązanie, dlatego że jest najprostsze i jest po prostu bardzo łatwe do zastosowania. Masz bardzo, ale to bardzo duże prawdopodobieństwo, że to, co Ci dzisiaj pokażę, wystarczy. No i w takim przypadku próbowanie jakichś innych, bardziej złożonych metod nie ma sensu. Po prostu zacznij od tego, co Ci dzisiaj pokażę. Ok, krok pierwszy. Przeprowadź z dzieckiem krótką, podkreślam, krótką rozmowę, w której powiesz, że czas już na samodzielne spanie. Uzasadnij to mówiąc, że no źle się wysypiasz, kiedy śpicie razem, albo tym, że jest to dla niego nauka samodzielności. Koniecznie zagraj tutaj kartą: jesteś już dużym chłopcem czy dziewczynką, duże samodzielne dzieci śpią same. Bo to po prostu <laughs> świetnie działa. Krok drugi. Powiedz dziecku, że rozumiesz, iż na początku może to być dla niego dziwne albo też niekomfortowe i żeby się tym zwyczajnie nie przejmowało, bo to jest normalne i to szybko minie. Połóż dziecko spać we własnym pokoju. Yy, I tutaj zaproponuj rozwiązanie. Weź kawałek włóczki czy jakiegoś sznurka i jeden jego koniec przywiąż sobie do palca i teraz idź do łóżka swojego dziecka. Drugi koniec zostaw dziecku w pokoju i powiedz, że jak wieczorem pociągnie delikatnie za ten sznurek, ty zrobisz to samo i będzie wtedy wiedziało, że, że jesteś po prostu w pokoju obok i czuwasz nad nim. I to jest prosty patent, a to da mu tak naprawdę poczucie bezpieczeństwa, no, które pozwoli tutaj niejako mm, wystartować. I teraz tak, przez pierwsze dwie, trzy noce, no dziecko może tego nieco nadużywać, ale w większości przypadków dość szybko przestanie pociągnąć za ten sznurek, a jego obecność naprawdę mocno pomaga tutaj w adaptacji do tej nowej, trudnej jednak dla dziecka sytuacji. To jest taki pomost. No, bo z jednej strony dziecko jest samo, a z drugiej ma możliwość ograniczonej, ale jednak komunikacji z tobą. I krok teraz trzeci, ostatni. Gdy osiągniesz sukces, czyli gdy dziecko prześpi noc we własnym łóżku, pamiętaj o naprawdę konkretnym docenieniu tego następnego dnia. I znowu podkreśl, jesteś dużym, samodzielnym chłopcem, czy też dziewczynką, przytul dziecko, przybij mu piątkę, podziękuj mówiąc, że tobie udało się naprawdę doskonale wyspać tej nocy. No i zaproponuj oczywiście jakąś ekstra zabawę, mówiąc też wprost, że to jest takie właśnie twoje podziękowanie za jego samodzielność. I teraz jeżeli sukcesu nie było, absolutnie nie idź w kierunku jakiegoś karania dziecka, daj mu po prostu komunikat, że dzisiaj znowu spróbujemy i tym razem na pewno się uda. Patent, jak widzisz, jest naprawdę prosty, ale jest też dobry. I oczywiście, żeby było jasne, to nie jest tak, że on na pewno załatwi sprawę w stu procentach przypadków. Nie wyjdzie najczęściej tam, gdzie dziecko jest już duże i nawyk spania z rodzicami jest bardzo silny. Jeśli tak jest i potrzebujesz mojej dalszej pomocy, w opisie tego filmu masz link do mojego kursu online Spokojne Noce, gdzie znajdziesz pełne rozwiązanie tego problemu w przypadku, gdy dzisiejsza metoda będzie niewystarczająca. Zapraszam Cię też bardzo serdecznie na całkowicie darmowe szkolenie przez internet pod tytułem jedenaście błędów wychowawczych, które rujnują rozwój emocjonalny dziecka. Dowiesz się na nim, jakie są bardzo często popełniane przez kochających i inteligentnych rodziców, takich jak Ty, błędy wychowawcze, które prowadzą do bardzo poważnych konsekwencji, no jeśli chodzi o rozwój emocjonalny dziecka. Zapisz się teraz poprzez link, który znajdziesz w opisie tego filmu. Kliknij na dole, rozwiń, rozwiń opis pod tym filmem i tam znajdziesz właśnie ten link. A jeśli udało Ci się już zastosować tą metodę, daj znać oczywiście w komentarzu, jakie są rezultaty. Jeśli podoba Ci się ten kanał i chcesz, bym kręcił dla Ciebie więcej takich materiałów, kliknij proszę łapę w górę, podeślij to nagranie znajomym, którzy mają dziecko i może im się po prostu przydać, napisz jakikolwiek komentarz. Jeśli wykonasz wszystkie te czynności, albo przynajmniej jedną z nich, algorytm YouTube'a zadziała tak, że wyświetli wtedy ten film znacznie większej liczbie rodziców, No a nie muszę chyba tutaj <laughs> mówić, że bardzo, ale bardzo mi na tym zależy, żeby z tą moją wiedzą dotrzeć do jak najszerszego grona odbiorców. Jeżeli masz dla mnie propozycję tematu następnego odcinka na ten kanał, również daj mi znać w komentarzu. Do zobaczenia niebawem. Cześć!